Siemano, z tej strony Hihocz, ze mną dzisiaj jest.
Bartix.
Tak, i witam was na serwerze OHMC. Pokażę wam zmiany, jakie zeszły na serwerze. I mamy bardzo ważną dla was wiadomość. Możecie wygrać VIPy na 7 dni. Rozdamy, jak myślisz, ile kluczy rozdamy w tym odcinku?
Staramy się z 2-3.
Myślę, że dwa byłoby spoko. Będziecie mieli na ekranie podaną ilość łapek w górę do wbicia na dany klucz. Warunki, żeby wygrać, to są takie, żeby zasubskrybować nasze oba kanały, dać jakiś komentarz i załapkować odcinek. Na daną ilość łapek wylosujemy VIP-a i podarujemy go wam. VIP jest na 7 dni i po prostu spróbujemy się skontaktować z osobą
Przez fanpage'a prawdopodobnie, nie?
przez fanpage'a, zależy, no to postaramy się jakoś skontaktować i tyle. Wyniki tego konkursu, że tak to ujmę, będą gdzieś w kolejnym odcinku, coś tego typu. I po prostu, no coś takiego, spróbujemy się ze sobą skontaktować.
Albo w przyszłym tygodniu.
Dzisiaj pokażę wam, fly sobie włączę, pokażę wam, co się zmieniło na serwerze. I tak, zacznijmy może od czego byśmy zaczęli? Może od targu. Na targu dodaliśmy wymarłą gwiazdę, która kosztuje 3 emeraldy, stak odłamków wymarłej gwiazdy. Tak to wygląda wszystko. Dodaliśmy też specjalny klucz, który odblokowuje opcję kupienia miecza, kilofa, łopaty, siekiery i zbroi. I się za 5 wymarłej gwiazdy. Zostało to dodane dlatego, żeby po prostu utrudnić trochę rozgrywkę i żeby dłużej się zbierało. Wiadomo, że wtedy się dłużej gra, dłuższa rozgrywka jest i tak to wygląda. Zbroja naprawdę, to jest ta pierwsza, to jest naprawdę kozacka i polecamy to. Pokażę wam, to jest chyba najlepszy kilof. Bardzo fajny kilof, bardzo polecam sobie zbierać na ten kilof, bo bardzo fajny jest. I w krótkim przedziale czasowym można zebrać fajne rzeczy. Krizu nagrywał o tym odcinek, podeślę wam gdzieś w karcie, jak to u niego wyglądało. I tutaj macie właśnie różne ceny. Zapraszamy bardzo serdecznie do grania, do zdobywania tych rzeczy. Tutaj oczywiście możecie sobie też odłamki wymarłej gwiazdy zbierać w taki otóż sposób. Dlatego tutaj naprawdę dużą rolę będą grały farmy. Farmy różnych roślin i tak dalej. Bartek, nie wiem, czy się chce skryć, czy nie wiem, co ty kombinujesz.
Ja chcę wam powiedzieć, że przepraszam was bardzo, ale niestety będę się mało odzywał na odcinku, bo niestety trochę się przeziębiłem. I gardło mnie boli.
Tak. I <clears throat> dodaliśmy też jakiś czas temu Warp VIP i Warp S VIP. To jest Warp strefa VIP chyba, tak? Tak. Tepnę cię, Bartek. Albo dobra, już tepłeś się. Tak wygląda strefa VIP. Wszystkie koszty związane z VIP-ami, S-VIP-ami będą podane w opisie. Plus do tego, o tu, a, tu macie też ekspiarki. Plus do tego możecie też
Na 30 level.
Tak, enchant jest na 30 level. Plus do tego jeszcze możecie VIPa wygrać, więc jeśli wygracie VIPa, tak wygląda strefa VIP. Tutaj macie ekspiarki, więc naprawdę bardzo fajna rzecz. Bardzo fajnie możecie się wyekspić tutaj.
O.
Tutaj macie kluczniki, tutaj też bardzo fajna, fajna rzecz. Tutaj chyba klucze kosztują taniej, więc naprawdę fajnie, fajnie, fajnie. Tu widzicie dodatkowe tutaj bonusy VIPa i VIPa ogólnie. Moim zdaniem bardzo fajna rzecz i no jest to jakiś taki udogodnienie dla VIPa, jeśli go sobie kupicie bądź wygracie. Przypominam, że wygrać VIPa możecie na 7 dni. Tutaj jest jakieś, aha, myślałem, że to jakieś przejście. I jeszcze tepniemy się na warp strefę SVIP. Wygląda to w ten sposób. Bardzo podobnie, jeśli chodzi o styl. Enchant tak samo jest na 30 level.
Ale lepsze są tu zbroje. Chodź tu, chodź. Pokaż.
O, tu zobaczymy arcymak. Tutaj kowal.
Po lewej, tu po lewej.
O kurcze, ej, fajne, fajne. Widzicie, bardzo tanio, bardzo tanio można sobie kupić taki mieczyk, mając SVIPa. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Tutaj tak samo z łukiem, zbroje i tak dalej.
W reszty ziomeczków nic nie ma, wiesz?
Naprawdę.
Tutaj nic nie ma już.
A, ogólnie te rzeczy tutaj zostaną wprowadzone za jakiś czas, więc się nie martwcie, bo ciągle rozwijamy ten serwer, tak żeby wam się grało lepiej. Naprawdę, jeśli chodzi o te tutaj rzeczy, to naprawdę moim zdaniem się opłaca kupić sobie SVIPa, żeby mieć takie tutaj fajne rzeczy tańsze. Zależy też, o ile czasu macie do gry. Tu macie oczywiście
Ej,
ekspiarkę SVIPa. I co tu jeszcze mamy? To w sumie tyle, tak z grubsza. Moim zdaniem bardzo fajna rzecz, bardzo fajne udogodnienia i naprawdę, zwłaszcza, że jak sami widzieliście, VIP ma spoko rzeczy, a możecie sobie go zgarnąć za darmo, więc to jest bardzo fajna rzecz. Skąd bierzesz kobel w ogóle?
A, kopałem się ostatnio. Na razie chyba to wszystko w sumie.
Mamy też Warp Nether.
A.
Mamy też Warp Nether. Nie ma tutaj portalu do Netheru, tylko jest Warp Nether, specjalny warp od tego. Czy mam tutaj flya? Teraz sobie go wyłączyłem, to sobie go wyłączę. I tak wygląda sam Nether. Tutaj macie oczywiście te takie skrzynki kresy, żeby możecie sobie tutaj wszystko tutaj możecie sobie tutaj chować. Z tych rzeczy ogólnie nie korzystam, bo tutaj są większość rzeczy takie specjalne itemy do rozdania, które rozdawaliśmy kiedyś na live'ie i tak dalej.
Kopamy.
Z tych nie korzystam na survival. I macie tutaj normalny nether, tak jak wygląda, możecie sobie tu chodzić, zwiedzać i tak dalej. Z tym, że no nie wiem, tutaj jak widzicie trochę jest już zgrifowane, znaczy zgrifowane, trochę zwiedzone tego, więc radziłbym Widzę, że się podjarałeś troszkę.
A chciałem.
A tam. I polecam właśnie troszkę pozwiedzać tego Netheru, bo jak widzicie, już najbliższą twierdzę jest zwiedzona, więc troszkę pochodzicie, troszkę popatrzycie, troszkę poszukacie. Dobra, kolejnym warpem, z tego co wiem, jeszcze jest warp End.
Jak Hihocza biją.
O, jest warp End. Nie wiem tylko, czy warpy Nether i End są dla wszystkich graczy, czy tylko dla VIP-ów. Tego akurat nie wiem. Warp Nether End, znaczy Warp End wygląda w ten sposób. Nie ma tutaj smoka, ale możecie sobie posiedzieć, poekspić Endermany, pozabijać je, pozdobywać sobie Enderperły. Moim zdaniem też fajna rzecz. Wiadomo, że smoka ciężko byłoby tu wkleić, bo cały czas trzeba byłoby go potem resetować, jakby go ktoś zabił i tak dalej.
Podoba mi się bardzo.
Więc jest bez smoka, ale wydaje mi się, że i tak bardzo fajna rzecz. Bo postaraliśmy się wkleić, no i wkleiliśmy. Widzę, że ty się tam fajnie zabawiasz z Endermanami, co nie?
A ja, pa. Widzisz co? Moja armia.
<laughs> Moja armia.
Pa. Chyba coś... Mają jakiś problem. A rzucaj mi kobla, może się uspokoją. Macie.
Tak.
No nie chcą, nie chcą. Przywitaj się z nimi.
Tutaj też przeszłem do warpu rangi. Warp rangi, tutaj macie podane właśnie ranga Super VIP, co posiada. Tak to wygląda. Tutaj będzie pewnie VIP, tak, ranga VIP.
Ranga VIP jest, tak.
Co tu jeszcze mamy? A tutaj jest kolorowe pisanie, jak to wygląda.
Kolorowe te pisma. I tu nic na razie.
I to w sumie tyle. Macie tutaj między innymi podane, co oferuje VIP, co oferuje SVIP. To w sumie też Wam się przyda, zwłaszcza że będziecie po tym odcinku mogli sobie zobaczyć, jak wygracie VIP-a, będziecie sobie mogli wrócić na ten odcinek i zobaczyć, co możecie, a co nie, i korzystać z warpu VIP-a. Jest też warp wioska, wioska youtuberów. Jest to wioska youtuberów, gdzie będziemy się w przyszłości rozbudowywać na jakichś live'ach, na tego i tak dalej.
To wiadomo.
Ze względu na to, znaczy ze względu na to, będziemy się tutaj rozbudować na jakichś live'ach, będziemy jakieś wspólne live'y robili, może odcinki kiedyś, będziemy sobie tutaj coś robili, będziemy sobie nagrywali tutaj, streamowali, będziemy sobie tutaj budowali w przyszłości. Na razie mam jedną serię survival, więc sobie odpuszczę survival, może jak skończymy świat wieśniaków, to tutaj coś będziemy sobie budowali na odcinkach. Na razie to z tego będą tylko live'y. Widzę, że ktoś tutaj się no, zabawił w takiego dość niezłego Tarzana.
Musimy.
Pozdrawiam cię tutaj, Dudzik. Masz taki to ciekawy domek. Bądź co bądź, ale no...
Zobaczmy, co jest w środku ogólnie. Chyba o, można wejść. A takie tutaj rzeczy. Tutaj są takie faremki. Widzę, że tu masz wywietrznik na tego, na świat. Teraz polatamy sobie. Tak wygląda właśnie wioska youtuberów. I co jest też fajne, możecie wbić na tą wioskę youtuberów i możecie sobie z nami tutaj pochodzić, poskakać. Możecie sobie tutaj z nami tutaj posiedzieć na tej wiosce youtuberów. My się będziemy tu w przyszłości rozbudowywać w niedalekiej i będziecie mogli sobie z nami tu spędzać czas na live'ach, chodzić wokół nas i tak dalej. Tu mamy kolejne działki kolejnych osób, możemy sobie pooglądać, jak się rozwijają nasi gracze. Tak wygląda kogoś działka. PS Info. Kogo to jest? To jest działka Shisel i Boski Stevo. Tak, Shisel i Boski Stevo. Tak wygląda ich działka właśnie. Tak się fajnie rozbudowywują. No, moim zdaniem fajna rzecz. Tutaj mają, widzę, takie te farmy trzciny cukrowej. Jak widzicie, opłaca się robić farmy trzciny cukrowej, bo potem można właśnie zdobyć sobie walutę serwerową i sobie coś pokupywać. O, tu jesteś. Jak Ci się podoba ten domek ogólnie?
A bardzo ładny.
Mi się też bardzo podoba i to jest domek Kerla. O, akurat tego gracza nie kojarzę. Jak widzicie, nowi gracze są, serwer się rozwija. Mamy tutaj właśnie domek takiego gracza. O, możemy sobie wejść. Chodź, Bartek. Tak wygląda jego domek.
Jeden.
Tutaj widzimy, mamy enchant.
Dzień dobry.
Właśnie piszcie, czy byście chcieli creepsy z serwera. <laughs> Bartek, chodź, chyba że nie chcesz wejść.
A dzień dobry.
A dzień dobry. Tak wygląda właśnie jego chata, mi się bardzo podoba. Jakbyście chcieli bardzo creepsy z serwera, możemy zrobić creepsy z serwera OHMC. Byście podsyłali nam nasze domki, znaczy wasze domki i byśmy sobie potem zwiedzali te domki, oceniali. Mi się domek bardzo podoba, jeden z takich ciekawszych. Tu mamy kaktusiarkę, więc jak już mówiłem, kaktusiarki są bardzo tutaj opłacalne. Nawet tutaj wbiję się tutaj zobaczyć, co my tutaj mamy. No, kaktusiarka, widzimy tutaj spływa do lejów, spływa, spływa, spływa. I potem tutaj są magazynowane. Jak widzicie tutaj naprawdę bardzo fajnie działa i w przyszłości też sobie taką zbuduję, żeby jednak uczciwie zbierać walutę serwera i inwestować w jakieś rzeczy. Bo to, co widzieliście w skrzyni kresu, to ja z tego nie używam, to najczęściej będzie na live jakieś rozdawanie czy coś. Też będzie na przykład takie serie jak trollowanie, czy też trollowanie, czy też
Tak. Chcemy właśnie zorganizować fajną serię.
No a nie tylko właśnie odwiedzanie działek, ale też takie trollowanie, nie trollowanie, jakieś różne duperele, ale też nie chcemy wam wszystkiego zdradzać, żebyście nie wiedzieli o co B.
Tak. Takie tutaj rzeczy, takie bardziej rzeczy też, które jak my jako admini możemy robić. I też tak bardziej rozrywkowe, nie tylko survival, ale właśnie takie tutaj seryjki. Wiem, że na niektórych kanałach się dobrze przyjmują, zobaczymy, czy na naszym się przyjmą. Zobaczymy jeszcze, co Krizu robi. Krizu chyba ma awka. Oj, tutaj jest jakaś farma, jak widzicie. Jak już mówiłem, farmy są bardzo opłacalne na tym serwerze. Tylko tutaj chyba jesteśmy na jego działce, ale nie jestem pewien. Co my tu w ogóle mamy? O, chodź na dół, Bartek. Patrz na to, co się dzieje tutaj. Mi się podoba strasznie ta działeczka jego, Krizu.
No.
Krizu jest tutaj youtuberem, więc na pewno wam pokażę co nieco tutaj na swoim odcinku. Mi się bardzo jego taka działeczka podoba. Takie tutaj, o, tu ma, o, w ogóle tu ma jeszcze spawner tego. No, mi się bardzo podoba.
No, widziałem.
Z tym, że to jest chyba jakaś tajna podziemna baza, bo tutaj, no, nie widzę jakiegoś wejścia na górę, aczkolwiek w sumie może sobie stawiać tutaj homy, set homy. A jak już mamy tutaj wioskę villagerów, to też przypomnę, że jest, jeśli znajdziecie jakąś wioskę villagerów, jest zablokowane handlowanie z villagerami, z tego powodu, że można sobie z takiego handlu z villagerem szybko można sobie wbić emeraldy.
No.
Emeraldy też służą do kupna tutaj, więc no, żeby nie było tak, żeby nie było za łatwo właśnie, to zablokowany jest handel z villagerami. No, to od nas w tym odcinku było tyle. Troszkę opowiedzieliśmy, jak serwer się rozwinął, co dodaliśmy. I w święta na pewno będziemy dalej rozdawali jakieś kody, jakieś itemy dla was, żebyście mieli. Zapraszamy bardzo na serwer. Bartek też nagrał odcinek serwera, będziecie mieli podlinkowane w karcie. Ode mnie to tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i cześć.
Cześć, cześć, cześć i czołem.